Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w Anime Info. Chciałem wam powiedzieć trochę o nowych seriach, które wychodzą, bo trochę tam za mało powiedziałem o tych Kage no Soso. Kurwa, nie to. O Eminence of Shadow i Spy x Family. Spy x Family nie powiedziałem nic, bo na aktualną tamtą chwilę tego filmu nie widziałem. Natomiast teraz sobie zobaczyłem, no i w sumie zapowiada się całkiem fajnie, jest dość ciekawe, jest to w miarę dynamiczne, nie jest tam coś, że nięczymy, a nie tylko, no już bardziej fajne takie momenty rozbudowane są, także polecam sobie zerknąć, jeśli ktoś lubił, bo naprawdę fajnie się patrzy. Tutaj mówiłem o tym, że się do dupy zaczyna. Wątek chyba po tych dwóch odcinkach czy trzech odcinkach o tej królowej trochę ucichł i znowu się zaczęły takie fajne, fajniejsze tam akcje, ale no muszę powiedzieć, że dalej się fajnie patrzy. Trochę komedii było i tak dalej. No jak dla mnie bajeczka zarąbista, zresztą głosy mówią same za siebie. Tutaj Dr. Stone, New World, drugi sezon New Worlda. Tutaj powiem wam, fajnie, też fajnie, bo akcja się rozkręca, nie stoi to w miejscu, tylko ciągle oni coś tam robią, ciągle właśnie idzie to do przodu, także przyjemnie mi się patrzyło, także polecam też sobie zerknąć. To jest o takim doktorze, może nie doktorze, tylko naukowcu, który właśnie robi rzeczy z niczego za pomocą właśnie i właśnie różnych takich prostych rzeczy i w sumie okazuje się, że na przykład w kamieniu można zdobyć jakiś tam minerał, z czego można później coś tam zrobić. Takie strasznie fajne, jeśli chodzi o naukę i tak dalej. I teraz, proszę Państwa, coś, w czym dosłownie się zakochałem. 100 dziewczyn, które bardzo, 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 bardzo mnie kochają. Anime rewelacja. Ogólnie zaczyna się to tak, że najebany Bóg objawia się chłopowi, który prosi go o to, żeby miał dziewczynę, bo został on odrzucony już 100 razy i on go prosi, żeby w końcu udało mu się znaleźć dziewczynę, żeby on nie był odrzucony. I Bóg mu mówi, słuchaj, jak pójdziesz do liceum, to spotkasz 100 bratnich duszy. Ale jest jeden problem, byłem wtedy najebany i zamiast mieć jedną bratnią duszę, którą spotkasz, to wpisałem ci aż 100. I jeśli nie będziesz z którąś z tych dziewczyn, ją odrzucisz, ona umrze. I szczerze, powiedzmy, że to jest proste, jest to harem, jest to idealne nabudowanie haremu, ale jest anime tak urocze, ale tak urocze, że naprawdę polecam to zobaczyć. Świetna komedia, idealnie, kurde, powycinane sceny z mangi tak, że tworzy to wręcz zajebistą parodię. Nawet sam Bóg powiedział, że ma tak mało czasu ekranowego, bo wycięli to po prostu z mangi. Ale szczerze, całość idealnie się komponuje, jest świetne. Jeśli ktoś lubi właśnie haremy, coś uroczego, no naprawdę, tak oni się o siebie starają, to wszystko. Jeszcze ona jest tsundere, no kurde, żyć nie umierać, uwielbiam, naprawdę super to jest, mi się mega podoba. I z tego, co tam doczytałem, W tej serii nie ma być 100 dziewczyn, bo to by była oczywiście przesada, ale ma być ich bodajże 5. Także każda tutaj, którą widzimy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I pod koniec jeszcze filmu puszczę wam z TikToczka coś, żeby zachęcić was do oglądania tego. Zajebisty montaż znalazłem, ale to dopiero później, bo to ja se wytnę, nie? I teraz coś, kurde, dzięki czemu pewnej osobie, kurwa, na grupie Mangozjebawki facebookowej, kurwa, jak ty jeszcze raz mi spoilera napierdolisz, to jak ja cię spotkam, to ci, chłopie, nogi z dupy powyrywam za to. Eleganckie, kurde, anime, dość głębokie. Ciężko mi się to oglądało z tego względu, że nie ma punktu zaczepienia, nie ma konkretnego celu tych bohaterów. Ciągle gdzieś tam są jakieś na bieżąco realizowane zadania w podróży i nie ma takiego punktu zaczepienia. Na przykład mamy w Eminence Shadow, że punkt zaczepienia typu on chce zostać najsilniejszym człowiekiem na świecie, on chce pokonać królowę tam wampirów, tak? W tym anime nie ma czegoś takiego. Oni sobie podróżują i ciągle jest jakiś nowy cel, nowa podróż, nowe ten, nowe rozmowy i tak dalej. Ciekawa bohaterka na pewno muszę powiedzieć. I będę szczery, przez tą osobę na grupce ja się bardzo wkurwiłem, bo zajebała spoilera, się okazał nieprawdziwy jednak. Ale kurde no, jak zobaczyłem pierwszy raz tą właśnie postać gdzieś na TikToku już dawno temu, bo to bodajże się to anime zaczęło no kurde, miesiąc temu. Tak, jak zobaczyłem miesiąc temu, to sobie tak pomyślałem, chciałbym to zobaczyć, bo podoba mi się główna bohaterka, ale jakoś tak coś kurde jednak nie chce do mnie pociągnąć do niej. Źle to sformułowałem, wiemy o co chodzi. Chodzi o kulturę waifu i tak dalej, i tak dalej, bla bla bla. Możecie sobie też poczytać na moim Wattpadzie, jak tam ja jako półbóg spędzam czas z moimi dziewczynami, jak ogólnie wyglądają nasze związki i tak dalej. Także serdecznie zapraszam. Wszystkie linki macie w opisie. No i naprawdę tutaj, no nie powiem, że się przyjemnie na to patrzy, bo jest okej te anime, ale przez to, że nie ma punktu zaczepienia, nie mam pomysłu, co dalej by mogli, kurde, z tym autorzy zrobić i wygląda mi te 8 odcinków na taką średnio bezsensowną podróż. Ponadto jest tutaj dramat i bardzo się wystraszyłem, widząc te zdjęcia na tej grupce. No i to by było w sumie na tyle z aktualnych rzeczy, które patrzę, więc polecam sobie zerknąć tam na te właśnie rzeczy. Naprawdę w sumie anime jest ciekawe. Widzę, że jest wysoko oceniane. Myślę, że te 8 punktów to jest ok.
Na pewno jest dość głębokie, o podróży i tak dalej. Główna bohaterka jest elfem, całkiem ładna. <laughs> Okej, i teraz ja się z wami pożegnam i wrzucę wam jeszcze tego jednego TikToczka, ok? Bo jest świetny. To jest właśnie do tego poprzedniego anime, o którym wam opowiadałem. Także ja się z wami żegnam, zobaczcie sobie, co tam macie. Na razie jeszcze wiecie. Mangozjebawka w opisie, link, Discord. Nie grupa na Facebooku, bo jebać tego chłopa z tej grupy. Naprawdę mega się zdenerwowałem. No a tak to na Discordzie wszystko git, spoilery są zasłonywane, zasłonięte, więc tam raczej nie będzie czegoś takiego, że a prosto kurde w serce strzała, umieracie z tego, z goryczy, bo wasza, nie wiem, coś tam, ten. Okej, także no zapraszam do zobaczenia tego TikToczka, nie mój, kradziony, nara.
J'essaie de faire le vide souvent, sourire, ouais, de faire le tri. Bad boy, bad, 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 bad boy. Toutes tes copines są des bad, bad girls. On s'en fout du risque, on n'a pas, pas de bol. Et on n'a pas, pas de bol. Et t'es un bad, bad boy. Et toutes tes copines sont des bad, bad girls. On s'en fout du risque, on n'a pas, pas de bol. On n'a pas, pas de bol. Et on n'a pas, pas de bol. À la vie de merde, ouais, t'es abonné. Tu peux pas changer de forfait, t'ont abandonné. Donc tu mets tes gants, tu mets ton bonnet.
Życie skomplikowane, ej, tak jak ty pomoli. Życie skomplikowane, ej, ogniem palę oli. Myślisz, że poznałeś mnie? Nie, słuchaj, ty psycholi. Myślisz, że rozerw się, ej, ciągle głowa boli.